No to jeszcze rozwiążmy jeden układ równań. Dobra, i teraz tak, pierwsze równanie dzielimy obustronnie przez 2. Dodać 1 druga. Drugie równanie dzielimy przez 6. Jak trójkę, tą trójkę i tą trójkę podzielę przez 6, to otrzymam 1 drugą po skróceniu. O, i tutaj widzimy, że oba równania są identyczne. To oznacza, że narysowalibyśmy dwie identyczne proste. Te proste nakładałyby się na siebie, dlatego nie widzimy tutaj pod spodem drugiej prostej, prawda, tego drugiego koloru, bo ten drugi kolor jest przysłonięty pierwszą prostą. Ale co to dla nas oznacza? To oznacza tyle, że taki układ równań jest nieoznaczony. Oznacza tyle, że jest nieoznaczony, układ nieoznaczony. I to są tego rodzaju układy równań, w których mamy nieskończoną liczbę rozwiązań, bo jeżeli dwie proste nakładają się na siebie, to oznacza, że one przecinają się w nieskończonej liczbie punktów. Ale wystarczy tylko taki komentarz, już wiadomo, o co chodzi. Układ równań ma nieskończoną liczbę rozwiązań.